dwudziestego pierwszego stycznia Fundacja Polskiego Godła Promocyjnego Teraz Polska przy współpracy Szkoły Głównej Handlowej zorganizowała webinarium o roli nauki polskiej wobec potrzeb i oczekiwań społeczeństwa, gospodarki oraz polityk publicznych. Jest to pierwsze spotkanie z cyklu Teraz Polska Nauka, którego celem jest przygotowanie Ogólnopolskiego Kongresu Środowiska Nauki.
Dzisiaj zorganizowaliśmy webinarium dotyczące wyzwań, jakie stoją przed nauką. Zaprosiliśmy przedstawicieli szkół wyższych, ośrodków naukowo-badawczych i instytutów. Rozmawialiśmy w tym gronie, jak również z uczestnictwem przedstawicieli biznesu, na temat tego, jak kształtować pozytywne, konstruktywne, twórcze relacje pomiędzy sferą nauki, biznesu, społeczną i polityki. Zdefiniowaliśmy wiele wyzwań, które stoją na drodze tej współpracy.
Uważam, że ten temat to jest strzał w dziesiątkę, ponieważ jeszcze w Polsce ta współpraca między nami a biznesem nie jest doskonała, dlatego też warto o tym mówić. Uważam, że nauka powinna być użyteczna dla biznesu, czyli biznes powinien czerpać korzyści z naszych rozważań teoretycznych, ale również my powinniśmy czerpać korzyści z tego, co robi biznes w praktyce.
Ta debata dotknęła niezwykle ważnego problemu, o którym w Polsce wciąż mówi się za mało: relacji nauka, biznes, społeczeństwo i jej możliwej koegzystencji.
My wiemy dzisiaj, że słabością naszej gospodarki, naszego, szybkości naszego rozwoju jest relacja pomiędzy nauką a biznesem, ale to trzeba rozumieć szerzej, jako relację pomiędzy nauką a społeczeństwem, bo to społeczeństwo przecież, rozumiejąc znaczenie nauki, odpowiednio nastawia polityków, którzy wtedy podejmują prawidłowe decyzje, które wspomagają relacje nauki z biznesem i gwarantują innowacyjny rozwój kraju.
Zarzuca się naukowcom, że są pogrążeni w swoich rozważaniach, pozamykani w gabinetach czy w laboratoriach, a społeczeństwo, mówiąc kolokwialnie, nic z tego nie ma. Pamiętajmy, że zanim dojdzie do wdrożeń wyników badań naukowych, zanim zobaczymy ich efekty na przykład w przemyśle, czy potrzebne są czas, pieniądze i olbrzymia wiedza, żeby zainwestować w badania podstawowe, które nie są od razu implementowalne do gospodarki, ale bez wiedzy na temat tego, jak, jakimi prawami fizyki rządzi się świat, czy jak działa biologia organizmu ludzkiego, nie bylibyśmy w stanie na przykład wygenerować szczepionki na koronawirusa.
Naukowcy, politycy i przedstawiciele świata biznesu są zgodni. Społeczeństwo obywatelskie nie będzie istnieć bez wolnej akademii. Niezależność badań to fundament demokracji.
Znaczy nie ma społeczeństwa obywatelskiego bez wolnej akademii, czyli ta autonomiczność i wolność badań jest bardzo ważnym fundamentem demokratycznego państwa, ale oczywiście bez nauki nie ma racjonalnych decyzji politycznych. Bardzo ważne jest, żeby naukowcy i dane zagregowane potrafili ko- komunikować politykom tak, żeby te decyzje były racjonalne, no i w zależności od, od skali zagrożeń podejmowali je w miarę szybko. Potrzebne jest wyedukowane, czyli ukształtowane na poziomie wyższym społeczeństwo. Bez tego będzie łatwo manipulowalne.
Popularyzacja badań naukowych powinna być jednym z głównych elementów misji uczonego. On musi umieć komunikować się ze społeczeństwem i mówić w zrozumiałym języku o tym, co robi. Ale oczywiście wielkim wyzwaniem jest także percepcja społeczna. Społeczeństwo musi mobilizować się do zrozumienia współczesnej nauki, bo współdecyduje później poprzez wybory, jak należy regulować współpracę nauki z biznesem. Mówiąc krótko, mówienie o nauce jest dzisiaj sednem debaty publicznej i dlatego spotkania takie jak dzisiejsze są takie ważne.
Fundacja Polskiego Godła Promocyjnego podjęła się nowego, ale jakże ciekawego zadania tematyki związanej biznes, społeczeństwo a nauka. Korzystając z dorobku fundacji przez te trzydzieści lat działalności, gdzie między innymi razem z ekspertami, czyli naukowcami współpracujemy już bardzo długo i mamy doskonałe rozeznanie, jakie są mniej więcej problemy i y, zagadnienia dotyczące kwestii między nauką a biznesem. Konkluzja główna taka, że oczywiście trzeba to kontynuować, bo te działania są bardzo ważne, bo niczym będzie nauka, jeśli będzie sama dla siebie tylko funkcjonowała, niczym nie będzie biznes, jeśli nie będzie innowacyjny, czyli wykorzystujący tematy naukowe.